W K E C H w Chrzanowie pragnie złożyć wszystkim życzenia.
Zdrowych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia.
Już wraz z rodziną zasiądziecie przy wigilijnym stole, składając sobie nawzajem życzenia.
Rozpakowywując prezenty, pamiętajcie o jednym, o tym, co Pan Bóg zesłał nam ludziom.
Myśleliście kiedyś o tym, co byście zobaczyli, gdyby udało wam się cofnąć do czasów pierwszych świąt Bożego Narodzenia?
Myślę, że historia w niebie zaczęła się jakoś tak.
Pewnego dnia Bóg patrzy przez niebiański balkon na wszystkie, kręcąc głową na wszystkie rzeczy, złe rzeczy, które robili ludzie. Nie, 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 bo ja go sprzeda, bo ktoś to zostawił.
Czasem aniołowie, który jest
Ech, nie o tym myślałem, kiedy stworzyłem tę ziemię. Czuję się daleko od swoich dzieci.
Czemu, Panie Boże?
No właśnie, dlaczego tak się czujesz?
Przyjaźnię się mi z ludźmi, bo nie podoba się mi, co one robią. Myślę, że już czas.
Ale czas na co, panie?
Czas, żebyśmy wkroczyli.
Mamy zbierać, panie, wojsko?
Nie.
Mamy zmusić ludzi do słuchania?
Nie. Nie. Tylko jedną osobę.
Świetnie, tego się nie spodziewają. Panie, jeśli tylko jedną osobę, to kogoś, kto jest silny, potężny, bo przecież ludzi tam jest dużo.
Nie, nie musi być silny. Bierzemy go na ziemię jako niemowlę.
Niemowlę?
Niemowlę?
Nie.
Serio?
Na poważnie?
Tak, niemowlę. Tak, dokładnie tak zrobimy.
Świetnie, tego się nie spodziewają.
Ten pianie jest koniec, panie. Nie. My mówię jest ma, małe i słabe.
Musi się urodzić w tych ludzi, którzy się nim zaopiekują.
Tak. Może u jakiegoś potężnego władcy?
Króla? Albo kogoś, kogoś ważnego.
Myślałem może o wieśniaczce z pięknym i odważnym sercem.
Jakiej wieśniaczce?
Wieśniaczce? Świetnie, tego się nie spodziewają.
Panie, widzę, że chcesz zaskoczyć świat. Nikt się nie domyśli, że dziecko narodzi się od prostej wieśniaczki.
A co może zrobić zwykłe dziecko?
To nie będzie zwykłe dziecko. To będzie księć niebios.
Księcia niebios?
Naszego księcia?
Naszego księcia.
Twojego syna? Że co?
Co się dzieje? Nic nie rozumiem.
Świetnie, tego się nie spodziewają.
To zbyt ryzykowne wysyłać naszego księcia urodzonego wśród wieśniaków, a nie wśród królewskiej rodziny.
Księżyc nie może urodzić się w chacie. Tylko w pałacu.
Dokładnie.
Macie rację, nie powinni się urodzić w chacie.
Uff, jaka ulga!
Urodzi się w stajni.
Co?
Co? Przecież wśród zwierząt ma się urodzić?
Na sianie? W zwierzęcej kupie?
Przy zwierzęcej kupie?
Dokładnie tak zrobię.
Świetnie, tego się nie spodziewają.
Panie, ale jak się ludzie dowiedzą?
Jedenastej. A to jeśli nie zauważą?
Ci, którzy będą szukali, znajdą go. A jego misja to zbliżyć ludzi do mnie, nawet tych, którzy robili bardzo złe rzeczy.
Co masz na myśli, panie?
Gdy książę wykona swoją misję na Golgocie, już nie będą wątpić o moją miłość. To będzie mój największy prezent dla ludzkości.
Świetnie, tego się nie spodziewają.
Może im zostawimy jakieś wskazówki?
Może
Gwiazda?
Wskazówki w gwiazdach? Czemu nie? Podoba się mi. Jedna duża gwiazda, yy, która będzie na niego wskazywać. Dobrze.
Ja.
Świetny pomysł.
Świetnie, tego się nie spodziewają.
A możemy dla niego zaśpiewać?
Prosimy, prosimy, prosimy! Prosimy!
Prosimy! Bóg spojrzał na ich twarze i dotknęła go ich miłość do księcia.
Dobrze, możecie śpiewać.
Hurra!
A dziękujemy, Panie Boże.
Ale nie będziecie śpiewać przed całym światem albo królem.
A przed pasterzami?
Tak, przed pasterzami możecie.
Hurra!
Wysokości chwała.
Znacie już dalszą część historii.
Anioł odwiedził dziewczynę o dobrym i pokornym sercu i przekazał jej nowinę.
Że urodzi syna, który będzie królem niebios i pozwoli ludziom zbliżyć się do Boga.
Jak zaplanowano, dziecko urodziło się w stajni tak daleko od pałacu, jak się tylko dało.
Trzej mędrcy dostrzegli dziwną wskazówkę na niebie, spakowali się i podążyli za gwiazdą do dziecka, który był Pan Jezus Chrystus.
Oczywiście była też grupa pasterzy strzegąca swoich stad. Nagle przed nimi rozjaśniało niebo i zabrzmiał chór tysięcy aniołów. Nikt by się tego nie spodziewał.
Tego nie spodziewał. Gloria!
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Tak, tak.